Witaj. Przyszedł czas na kolejną dawkę wiedzy. Jest to już siódma część poradnika, więc jeśli nie doceniłeś mojej pracy subskrypcją, myślę, że to idealny czas, abyś zostawił wreszcie swojego suba i zanim przejdziesz dalej, kliknij ten magiczny guzik z dzwoneczkiem. Znasz już podstawy, wiesz, jak grać na linii. Statystycznie masz zatem 50% szans, że wygrasz mecz. A co jeśli powiem Ci, że szalę tę można przechylić niezależnie od tego, jak dobrze grasz? Pora porozmawiać sobie o najważniejszym elemencie każdego meczu, a mianowicie o niedocenionych obiektywach. Do dzieła! Obiektywy to elementy gry, które przechylają szanse wygranej na waszą korzyść. Mogą to być na przykład żuczki w dżungli, wieże, herald, baron, ale najważniejsze są smoki. I tą kwestią zajmiemy się najpierw. Wyróżniamy 5 rodzajów smoków i postaram się wam opisać je jak najlepiej potrafię. Zacznijmy od mojego ulubionego, jakim jest ognisty smok. Zawsze warto na niego polować, bo cała twoja drużyna otrzyma powiększenie obrażeń i to nie byle jakie, bo aż o 4% za każdego smoka. I jeśli zdobędziecie 3 infernale, to 12% obrażeń daje już niesamowitą przewagę nad drużyną przeciwną. Ale skoro mamy ogień, to może pora porozmawiać sobie teraz o wodzie. Drugim smokiem, jaki chcę wam opisać, jest przerośnięta oceaniczna jaszczurka. Po zabiciu dostajemy małe leczenie poza walką i niestety tyczy się to tylko paska zdrowia. Wydaje mi się, że w obecnym patchu jest to najgorszy z możliwych smoków, ale jak to w lolu bywa, jeśli zdobędziecie jego serce, to już wszystko obraca się do góry nogami. O sercach później, teraz przejdźmy do górskiego smoka. To kolejny smok, który daje bardzo duże bonusy, ale zamiast do ataku, to do pancerza. I tak z każdym kolejnym nasz pancerz zwiększa się aż o 6%. No dobra, podsumowując, jeden daje atak, drugi go odbiera, trzeci leczy, to pozostał nam smok podniebny. I ten skraca czas odnowienia naszej super umiejętności, czyli czas do kolejnego ulta. I patrzcie, jeśli zbierzecie 3 smoki, to już macie 30% mniejszy cooldown. Niby nic, ale jeśli twój ult regeneruje się 1,5 minuty, to 3 smoki skrócą ten czas do 63 sekund. To prawie pół minuty różnicy i to generuje niesamowite możliwości. Pozostał starszy smok, ale o nim powiemy sobie na końcu. Riot trochę namieszał w tym sezonie i dał nam pogląd na to, jakie smoki będą się pojawiały. Pierwsze dwa smoki będą różne od siebie, a do tego będą unikatowe. Znaczy to tylko tyle, że jeśli pierwszym będzie na przykład ognisty, drugim wodny, to reszta będzie albo tylko powietrzna, albo tylko górska. Po zabiciu dwóch smoków zmienia nam się również mapa.
W zależności od tego, jaki będzie to smok, zmienia się również bonus, jaki otrzymujemy w dżungli. Jeśli jest to mapa ognistego smoka, to dżungla nam wybucha. Dosłownie, powstają nowe przejścia, a krzaki wypalają się, przez co dżungla jest bardzo otwarta i ciężej się w niej ukryć. Jeśli powstanie mapa oceanicznego smoka, to następuje rzecz odwrotna. Cała dżungla pokrywa się krzakami oraz roślinkami, które dropią leczące kulki. Jest to rewelacyjny etap dla junglerów, ciężko ich zobaczyć, a do tego bohaterzy tacy jak na przykład Rengar mają bardzo ułatwione zadanie. Jeśli wybór padnie na górskiego smoka, to najbardziej zauważalną różnicą będzie zmiana mapy w okolicach Reda i Blue. I tu musimy uważać najbardziej na okolice Red Buffa. Ostatnim rodzajem mapy jest mapa podniebnego smoka i cóż to dużo mówić, dostajemy przeokrutny bonus do prędkości biegania w dżungli. Smoki potrzebne są dla ich duszy. Jeśli któraś z drużyn zdobędzie 4 smoki, to otrzyma bonus, jakim jest serce smoka panującego nad mapą. Więc jeśli mapę przejął ognisty smok, to jego serce da nam niesamowite zwiększenie obrażeń. Co trzeci nasz autoatak, czy też skill, zada wybuchowe obszarowe obrażenia powiększone o nasz atak, moc magiczną, a nawet życie. I to robi przeogromną przewagę nad drużyną przeciwną, dlatego bardzo, ale to bardzo ważne jest przejęcie tego buffa. No ale jak to bywa, skoro był ognisty, to ostuźmy go wodą i serce wodnego smoka daje już nam dużo więcej niż same wodniste smoki. Przede wszystkim dostajemy w końcu regenerację many. Nie bójcie się, o regeneracji życia również nie zapomnieli, ale najfajniejsze jest to, że aktywuje się to podczas rozpoczęcia walki z przeciwnikiem i trwa całe 3 sekundy. Mając to na uwadze, drużyny z tym smokiem dużo lepiej będą sobie radziły podczas pierwszej potyczki i tutaj porada, jeśli przeciwnik ma tego smoka, przeciągnijcie chociaż z 5-10 sekund cały teamfight. Przyszedł czas na duszę górskiego smoka. Daje ona nam dodatkową tarczę, która odnawia się, jeśli przez 5 sekund nie uczestniczycie w walce. Tutaj bardzo dobrze jest, by właśnie przeciągać teamfight, podgryzać przeciwników, bo czas regeneracji jest bardzo krótki. Skaluje się tak samo względem ataku i życia, czyli im go więcej, tym i tarcza więcej wytrzyma. I analizując te dodatki, sam smok daje fajne bonusy, ale chyba według mnie jest to najsłabsze serducho. Pozostał nam podniebny smok i jego serce jest już moją ulubioną zabawką. No powiedzcie, kto by pogardził 10% buffem do prędkości biegania? Ale, ale, to nic z buffem, jaki otrzymujecie na 6 sekund po użyciu ulti. Dostajecie wtedy aż 50% prędkości ruchu, więc daje wam to niesamowity crowd control. Możecie bardzo łatwo ominąć skillshoty przeciwników, dogonić ich albo uciec z walki po wypstrykaniu się ze wszystkich pestek. I tutaj warto wspomnieć, serce smoka jako jedyny buff utrzymuje się przez całą grę, dla całej waszej drużyny. Na koniec wisienka na torcie. Jak już ukatrupicie wszystkie smoki, zbierzecie ich dusze, potem padniecie, zachowacie i tak te dusze, no i tak dalej, to w końcu pojawi się on, ten jedyny, ostatni, prastary smok.
I tak, to jest najlepszy buff w całym League of Legends. Jeśli w trakcie walki przeciwnikowi zostanie poniżej 20% życia, to ginie automatycznie zestrzelony przez waszego wytresowanego smoczka. I tutaj działa to już jak buff od barona. Jest po pierwsze czasowy, po drugie zyskujemy go, gdy jesteśmy na mapie w trakcie śmierci tego smoka, no i po trzecie tracimy go, gdy przeciwnik odbierze nam życie. I to, moi kochani, właściwie tyle, jeśli chodzi o tresowanie smoków. I jeśli chcecie wiedzieć więcej, to polecam obejrzeć bajkę, jak wytresować smoka, a teraz przejdźmy do innych obiektywów. Do około 20 minuty możemy zapolować na dwa heraldy. To taki duży skorupiak, którego możemy użyć na linii. Bardzo dobrze nadaje się on do niszczenia wież. Właściwie przy ataku zdejmuje około 75% paska życia wieży, ale najpierw trzeba go upolować. Tu z pomocą często przychodzą nam nasi sojusznicy z topa i mida. Jeśli bijemy Heralda, to co chwila dostaje on powyżej 1000 obrażeń, wystarczy tylko celować w jego plecy, przez co staje się bardzo łatwy do zabicia. Posiadanie Heralda daje nam jeszcze jedno ciekawe ulepszenie. Przede wszystkim powrót do bazy jest dużo krótszy, tak jakby był na nas buff od Barona. I jeśli mówimy o Baronie, to ten przerośnięty robak pojawiający się po 20 minutach gry w miejscu Heralda. Glizdę da się zabić samemu na full buildzie, ale rzadko warto ryzykować. Daje on trochę kasiorki, bo każdy w drużynie otrzymuje 300 golda. Poza tym po zabiciu mamy buffa dla całej żyjącej drużyny, zwiększającego po pierwsze atak, po drugie obrażenia magiczne, a po trzecie dodaje powrót do bazy, który trwa tylko 4 sekundy. Jakby to jeszcze było mało, to znajdując się blisko minionów powiększamy je. Stają się one przede wszystkim twardsze, a do tego zwiększa się ich dystans. I taki kanon może strzelać do wież z większych odległości niż zasięg samej wieży. Jak już jesteśmy przy wieżach, to nasz ostatni obiektyw, o który chcę wam dzisiaj powiedzieć, wiąże się właśnie ze zdobyciem wież. Po pierwsze, dostajemy 120 golda za każdy odłamek wieży. Jest ich aż 5, więc można się bardzo fajnie obłowić, co pokażę zaraz na tabeli. Pamiętajcie, że odłamki znikają w okolicach 14 minuty meczu, więc warto się na nich skupić. Jeśli jakimś cudem uda ci się zdobyć pierwszego tureta, czyli zabijesz jako pierwszy z graczy całą wieżę, dostajesz wtedy 400 dodatkowego golda. Dodatkowo każda zabita wieża daje 50 golda każdemu członkowi twojej drużyny. Czyli patrz, rozbiłeś 5 plate'ów, masz już 600 golda. Zabiłeś wieżę, masz 50 golda. Zdobyłeś pierwszą wieżę, daje ci to 400 golda, czyli razem masz 1050 golda z samej jednej wieży.
To jest 1/3 całego przedmiotu. Jeśli jakaś wieża padnie, nic nie szkodzi. Gracze bijący zewnętrzną wieżę dostają do podziału 250 golda oraz 50 golda stałego. Czyli jeśli sam zabijesz pierwszą wieżę, to jakbyś zabił przeciwnika, dostajesz wtedy te 300 golda. Druga wieża daje jeszcze więcej kasiorki. Poza stałą wartością 50 monet dostajemy do podziału 300, a więc jeśli sam zabijesz drugą wieżę, to twoją sakwę zasili 350 monet. A ta trzecia to porażka. Tylko 50 stałego golda, 50 do podziału na osoby atakujące. Trochę to dziwne, to tak samo jak z inhibitorem, no musimy się do tego przyzwyczaić. No dobra, przedstawiłem Ci kolejną dawkę wiedzy, jaką warto byś przyswoił sobie grając w Lola. Wspieraj kanał. Oferta Premium Mobile jest nadal aktualna, więc link masz w opisie. Grosza daj miniemu, sakiewką potrząśnij i wbijaj na Patronite'a. Kolejną i pewnie ostatnią część poradnika skieruję na to, by pokazać Ci, jak wyglądają rankedy. Materiał taki jak ten tworzę ponad 2 tygodnie i w międzyczasie powstaje bardzo dużo meczy. Daj znać w komentarzu, czy chciałbyś, abym je częściej wstawił na kanał. Gorączka rankingowa trwa, dlatego powoli i ja zaczynam tą wspinaczkę. Nie zapomnij o subskrypcji, łapce w górę, a teraz niech moc będzie z Tobą. Cześć!